I jeżeli pan Wąski czy ktokolwiek inny chce, żeby tendencja antyunijna czy polexitowa wprost była silniejsza, to rekomenduję zrobić dokładnie to, co zrobili o podobnych poglądach Brytyjczycy przed referendum brexitowym Wielkiej Brytanii, czyli założyć społeczne organizacje agitujące na rzecz tych poglądów. Natomiast jeżeli one w tej chwili w społeczeństwie mają na poziomie poniżej dwudziestu procent poparcia, a Konfederacja wchodzi na poziom powyżej, jak ostatni sondaż pokazał, dwudziestu procent, to oczywiście jest jeden sondaż, nie mówię, że, że natomiast aspirujemy, żeby iść dalej. To my musimy przedstawiać recepty zgodne z oczekiwaniami Polaków. Ja uważam, że w tej chwili istotą problemu w naszych relacjach z Unią Europejską nie jest wbrew pozorom nasza obecność w Unii Europejskiej. Istotą problemów jest w tej chwili um, brak transparentności działań instytucji europejskich, dominacja osób o ideologicznie lewicowych poglądach w tych instytucjach, ich antygospodarczy wpływ i brak e, rządów prawa w Unii Europejskiej. To znaczy, że oni bez podstawy traktatowej robią co chcą. I my musimy to zatrzymać i my możemy to zatrzymać, nawet będąc w Unii Europejskiej i wyjaśnić to społeczeństwu, bo przeciętny Polak nie wie, jaka jest skala nadużyć wewnątrz Unii Europejskiej.